Witajcie, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym materiale. No cóż, drugi odcinek w tym tygodniu. Niestety nie wyrobiłem się z innymi, no bo też nie miałem czasu ani wczoraj, ani przedwczoraj jakiś nagrać. No i poza tym też w sumie, no jakby nie miałem pomysłu na film. No chciałem kupić magazyn tego Jurassic World, ale go akurat dzisiaj nie było w sklepie, więc postanowiłem, że zrobię sobie taki odcineczek o quizach z Lego Ninjago i z Ricka i Mortiego. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Okej, no to po pierwsze, dlaczego tutaj na chwilę na właśnie kanale, <laughs> ogólnie na filmiku pojawia się taka czerwona właśnie kreska? No to dlatego, że chciałem jakby zakryć tutaj tę reklamę z Lerla Merlem. Mam nadzieję, że mi tego nie usuną, tego filmiku, albo ogólnie nie podadzą prawa autorskie przez to. No próbowałem, no ale teraz przez cały czas się tutaj pojawia, więc no sam nie wiem, czy mi coś z tym zrobią, no ale nieważne. I druga rzecz to zmiany na kanale. Pierwszą z nich jest właśnie intro, a raczej jego brak, tak jak przed chwilą mogliście zauważyć, ponieważ niektórych irytowało to, że jest po prostu za głośno. Ja też nie miałem trochę tego zmienić. Po drugie też troszkę tam jest znak wodny, że ogólnie różowe intro i że muzyczka jest taka troszkę z tyłka. <laughs> Dlatego też po prostu chciałem sobie zrobić nowe intro, jak bez muzyczki, na przykład z klockami, no ale nie chciałem też robić jak Klockozaur, że wiecie, co on tam ma na intrze. Więc po prostu pomyślałem, że czemu by nie zrobić tak, że bez intra, no bo wielu youtuberów też coś takiego ma. No i jeżeli mi chodzi o drugą zmianę, to właśnie jest to tło do nagrywania filmów. Na razie tego nie zobaczycie, ale już właśnie za niedługo powinno się pojawić nowe tło, czarne albo białe, jeszcze muszę sobie wybrać. No i właśnie je zamówiłem, więc ja już na nie czekam, dlatego też teraz nie zakupuję żadnych takich większych zestawów, albo po prostu mniejszych, żeby zrobić i recenzję już, kiedy będzie nowe tło, więc tak nie wiem, w połowie września myślę, że nowe tło powinno się pojawić. Tak więc no mam nadzieję, że nic nie zrobią z tą reklamą z Merlem i my już zaczynamy od quizów z Ninjago. Prawda czy fałsz z Lego Ninjago? Kai nie lubi technologii. No, prawda. Lloyd osiągnął pełnię możliwości w drugim sezonie i jest to, moi drodzy, fałsz, ponieważ nie osiągnął on pełni możliwości. To znowu jakaś reklama. Trzecią osobą, która ujarzmiła swojego wewnętrznego smoka, zaraz po zielonym i białym ninja, był Cole. Czy tak było? Tak nie było. Tak jest, bo tą osobą był Kai lub Zane, nie wiadomo, który z nich był drugi, a który trzeci. No, bo obydwoje przylecieli w tym samym czasie, nie? Jay kiedyś wraz z matką wygrał turniej jazdy na rolkach i to jest prawda, nawet o tym mówi w swoim odcinków. Nia nie podróżowała w czasie i jest to fałsz, bo przebywała właśnie raz z Kurksem Jakroniksem oraz z Kajem. Bulubu, czyli mistrz natury, przegrał w turnieju żywiołu z Gravisem, mistrzem grawitacji. I to był prawda czy fałsz? On chyba z nim nie walczył, dlatego że właśnie z Neuro. Unagami to tak naprawdę Milton Dyer, oczywiście, że fałsz. Kto nie ogląda nowego sezonu, to sorry. <laughs> J. Cole, Lloyd i Moro są jedynakami. Jay tak, Cole tak, Lloyd tak, więc chyba tak.
Nawet na pewno. Rodzina Jaya, Kaja i Moro nie żyją. Rodzina Jaya, jak średnio w sumie. No fałsz, no bo przecież że nie żyją rodzice Jaya i Moro, ale rodzice Kaja należy. No właśnie. Drugie imię Lloyda to Wu, oczywiście, że fałsz, bo jest to Montgomery. Moro jest mistrzem wiatru, no <laughs> to pytanie jest wręcz banalne. Smok Kaja, czyli strażnik miecza płomieni, nazywał się Flame. Czy to było prawda, czy fałsz? Powiedzmy, że prawda, no dokładnie. Tylko Yang został w świątyni, by ją nawiedzać jako jej gospodarz. Właśnie, że nie, bo miał tam również uczniów. Co? Tylko Yang został w swojej świątyni, by ją nawiedzać i jako jej gospodarz. No nie, to jest akurat fałsz. Nie wiem, czemu tutaj ktoś dał prawdę. Ale jest to fałsz, ponieważ on oczywiście tam był jeszcze ze swoimi uczniami. Nie jest uczulona na pyłki. Pyłki? Co? Nie wiem. Fałsz. Aha, no tak. Lloyd naprawdę zakochał się w Harumi. No, prawda. Kai był zazdrosny o że to on jest zielonym ninja. Oczywiście, że prawda. Lloyd jest mistrzem energii, dzięki której włada ogniem, lodem, wodą i ziemią i błyskawicami. Fałsz. Dokładnie. Nie przenosili swój dom tylko dwa razy ze spalonego klasztoru na perłę przeznaczenia oraz perłę przeznaczenia do klasztoru Yanga. Oczywiście, że fałsz, no bo potem jeszcze przenosili ją właśnie gdzieś indziej. Moro po swoim powrocie z krainy umarłych opętał tylko dwie osoby, strażnika muzeum oraz Lloyda. I to jest... To jest chyba prawda. Nie. Aha, no tak, dokładnie. Dobra, dobra, sorry. Lloyd złamał rękę podczas potyczki ze swoim ojcem Mrocznym Władcą w drugim sezonie. Nie, bo złamał nogę. A dokładnie to jest tylko kostka. Zion posiada szósty zmysł, dzięki któremu ma przeczucia dotyczące przyszłości. Dokładnie, że prawda. Kai i Jay panicznie boją się wody. Jay się boi wody? Chyba fałsz. Tak, dokładnie. Symbol nastroju Senseia Wu to symbol harmonii w Ninjago. I to by była... A nie. Dobra. Ulubiony kolor to pomarańczowy. Prawda. Słowa uwielbiam zapach zbliżającej się ziemi w środku nocy wypowiedział Koi w drugim sezonie. Fałsz. Mój wynik to znakomicie 22 na 25, czyli tutaj sobie przeczytajcie, jeśli wam się chce, a mi się właśnie nie chce. Więc lecimy sobie do kolejnego quizu. Tylko się cofnę. I tak, czy pasujesz postaci Ninjago do zdjęć w stylu aesthetic? Tutaj jest w tym quizie masz szansę dla kreator danego sezonu. To są quizy dalej, tak, dobra. Prawda czy fałsz to było? O co proszę cię ninja, to będzie takie <laughs> chyba nieco naciągane, ale zobaczymy. Jak dobrze znasz sezony? No to zobaczmy sobie to. Jak dobrze je znam. Jak nazywa się pierwszy i drugi sezon? Powrót wężonów, węże na wojnie, Rok węży.
Ile odcinków ma pierwszy sezon? 14. Nie, 13, Boże. Przeklęta liczba. Jak nazywa się trzeci sezon? Reaktywacja. Kto jest głównym bohaterem drugiego sezonu? To byłby Lloyd. Tak jest. Lubel. Kto jest głównym bohaterem trzeciego sezonu? Również Lloyd, nie? A, Jezu. Dobra, pomyliłem sezony. W którym sezonie dowiadujemy się, kim jest Samuraj X? W sezonie... Sezon pierwszy czy drugi? Pierwszy. W którym sezonie Lloyd osiągnął pełnię możliwości? Właśnie, że w żadnym. Jeszcze nie osiągnął. Dokładnie. W którym sezonie Lloyd straci swoją moc, energię? O Jezu, w ilu to sezonach? W 10. A Boże, Jezu, przecież w 8. Jezu, pomyliłem się dwa sezony, sorry. W którym sezonie seria otrzymuje nową formę? Oczywiście, że w 8. Z jakiego sezonu pochodzi ten kadr? 9. Jak nazywa się 11 sezon? Sekrety zakazanego Spinjitzu. Jak nazywa się piąty sezon? Opętanie. Z którego roku pochodzi sezon szósty Podniebni Piraci? I teraz trzeba sobie się zastanowić nieco. Będę strzelał. Dokładnie. Jak nazywa się 10. sezon? Chyba Inwazja Oni, dokładnie. W którym sezonie dowiadujemy się o innych mistrzach żywiołów? W czwartym. Tak jest. O jaki sezon nie pytałam? <laughs> Dobra. O sezon pilotażowy. 13 na 16. Jesteś mistrzem. No to fajnie. Dobra, tutaj mamy już wynik 13 na 16. I tak. Okej. Czemu to są wszystkie wszędzie te... Jak pozbyć się opuchlizny brzusznej, <laughs> żeby znikła? Czemu wszędzie są o odchudzaniu się? No nie wiem. Znasz 5 sekund przypomnę z danej postaci. Jak nazywają się sezony Ninjago? Z którym ninja się utożsamiasz? To będzie spoczko. My lecimy z tym. I na razie to był... To jest chyba trzeci quiz, tak. To jest trzeci quiz, więc lecimy z pięcioma, a potem z pięcioma z Rickiem Mortiego. Czyli tak, jaki jesteś? Zabawny, porywczy, inteligentny, silny, odważny, spokojny. Chyba zabawny. Z jakim żywiołem się utożsamiasz? Z ogniem. Zawsze ten kąpie się w gorącej wodzie. Tak, jakby co. Co byś zrobił, gdyby Garmadon powiedział, że albo zabije Wu, albo zniszczy pół miasta? Co? Co? No to... Będę negocjować. Chciałbyś zostać wybrańcem Zielonym Ninja?
No, fajnie by było. Jesteś ekstrawertykiem, ambiwertykiem, introwertykiem. Te pierwsze i drugie, znaczy pierwsze i trzecie znam, ambiwertykiem nigdy nie słyszałem, więc weźmy ekstrawertykiem, bo to było, że zależy na świecie jakby zewnętrznym, nie? Jesteś pesymistą, optymistą, realistą, marzycielem, realistą. Co zbierzesz ze sobą na przygody? Mapę, butelkę wody, poduszkę. Ciastka i na przykład ładowarkę. Telefon. Po co mi ładowarka bez telefonu? <laughs> To napisałem ładowarka albo telefon. No to po co mi to? Jaki jest twój ulubiony gatunek filmowy? Akcja, romans, science fiction, komedia, fantasy. Akcja. Jestem Kajem. O, tutaj grupa. Jestem Kajem. Tak, jestem. Dokładnie. Tak jak chciałem, jestem Kajem, więc fajnie. Lecimy sobie teraz z czwartym oczywiście. Z czwartym oczywiście tutaj quizem. Emoji challenge? Co? Tym złoczyńcą jesteś? Czy mógłbyś mieć ze swoim podaniem twój zakazanego z Spinjitzu? Lećmy z tym, bo to był całkiem fajny sezon. Jaki jesteś wobec innych? Miły, uparty, obojętny, agresywny, przyjacielski, uczciwy. Zależy jakby wobec kogo, jakiej osoby, no bo <laughs> nie wszystkim jestem miły, nie wszystkim też jestem agresywny, więc no... Powiedzmy, że obojętny, ale to jakby jest, wiecie, o co chodzi, nie, że obojętny, że mam ich totalnie w tyłku, tylko jakby no... Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie. Chciałbyś życie za ukochaną ci osobę? Oddałbym czy nie oddałbym? Tak, oddałbym. Czy podejmujesz dobre decyzje? Wydaje mi się, że tak. Gdybyś miał moce, to jakiś celu byś ich używał? Do dobrych celów raczej. Chyba że nie miałbym z kim walczyć, to do złych. Jesteś optymistą, pesymistą, realistą, marzycielem. No, znowu to jest realistą. Kto jest według ciebie lepszym mistrzem? Garmadon czy Wu? Wu. Bo Garmadon walnął kikiem chyba Lloyda albo Jaya w głowę, jak się śmiał. Gdzie byś chciał mieszkać? W Ninjago, w Stixie, w świecie umarłych. W świecie umarłych, no. Mieszkać, nie no, super. W Ninjago. Jesteś w stanie zdradzić swojego najlepszego przyjaciela? Nie. Jesteś odpowiedzialny? Raczej nie. <laughs> Jesteś dobrą czy złą osobą? Raczej dobrą. Okej. Tak, okej. Tak, tak, tak. Mógłbyś mieć dwój zakazanego z Spinjitzu. No to fajnie. No i lecimy z ostatnim quizem z Ninjago.
No to może lećmy z tym emoji challenge, bo to mnie jednak nieco ciekawi. Może to być ta wtopa, no to okej. Zaczynamy od odcinka Weekendowy Pogromca, czyli czy retrospekcja, która odbyła się w odcinku na temat akcji Cola w więzieniu Kryptarium, miała możliwość bytu przed ósmym sezonem Synowie Garmadona? Czemu, o co tu chodzi z emoji? Jakby tutaj nie widzę żadnego emoji, no ale okej. Czy to miało być miejsce przed? Nie. Dokładnie. Jaką muzykę Cole puścił w swoim pogromcu skał? No to. A to w ogóle jest o tym, czy wszyscy w więzieniu byli zadowoleni z bałaganu, jaki narobił Cole? Czekajcie, czekajcie, bo ja chyba na zły quiz weszłem. Ja miałem wejść na ten, nie? Gdzie to znowu jest? Na ten emoji challenge. Gdzie to jest? Muszę tego poszukać, bo przed chwilą mi się wydawało, że jakby weszłem gdzieś indziej. Do jakiegoś złego, no bo... Emoji challenge, czy pan bohater serialu Ninjago po emoji. No na to chcę wejść, a tutaj mi wychodzi... O, dobra, już jest. Lloyd. O Jezu, co? Co? Czemu? Co to jest? Jaki jest Lloyd? Lloyd by był chyba ten. Nie? To ten. Nie, to był Boże. O Jezu. Lloyd. Co? To? To? Co? Czemu? Kai. Tutaj na pewno to. Jay. To. Garmadon. <laughs> Jakie to jest głupie. Znaczy jakby, może nie głupie, ale dziwne. Co? Gdzie tu może być Garmadon? Tu byłby Zane, tu może Moro. Ale weźmy to. Co? To też nie? A, to, okej. Nia. Nia to by była wodna. Pytor, co? Jakie to jest dziwne, Boże. Nie lubię tego. To chyba to. To gdzie by był Pytor? To? Aha. Kol. U, to było to pierwsze. No kurde, wkurza mnie to. Ten quiz mnie wkurza. Moro i Zane. Bardzo to dziwne. Naprawdę bardzo dziwne. 80%. Przeklęty quiz. Dobra, lecimy sobie teraz z małą przerwą i zaraz włączam sobie Rick i Morty. Zacznijmy sobie od takiego oto quizu, jak dobrze znasz serial Rick i Morty. I znowu będziemy robić 5 quizów, tak jak z Ninjago, i łącznie wyjdzie nam 10 quizów na jeden odcinek. Myślę, że będzie całkiem ok. Tak więc okej, kim jest Rick Sanchez? Najmądrzejszym ssakiem na wszechświecie, przypadkowym gościem, postacią drugoplanową.
Jest lekarzem, dlatego ma fartuch. Jest tylko wspomnieniem innej osoby, nikim. Oczywiście, że najmądrzejszym ssakiem. Ile lat minęło, zanim wrócił do córki? Było to dokładnie 20 lat. Dokładnie. Jak nazywa się ta postać? To był Pierd, nie? Tak, Pierd. <laughs> Jak nazywały się te potworki? Potworki. Misix. Jak nazywała się kraina Beth? To była Pućkolandia. Tak jest. To był głównym powodem tymczasowego rozstania Beth i Jerego. Oczywiście, że Rick. <laughs> Jak Rick zniszczył cytadelę Ricków? Zmieniając 1 na 0, zabijając wszystkie te potem cytadelę. Okej, oczywiście, że 1 na 0. Dlaczego Rick zmienił się w ogórka? Chciał uniknąć terapii rodzinnej. Jak nazywa się piesek Smithów? To był Pimpek. Jak nazywało się dziecko Mortiego? Morty Junior chyba. Mortuś. Mortusie to było coś innego, ale <laughs> nieważne. Jak nazywa się mniejszy klon Ricka? Tyci Rick oczywiście. Jest tutaj Tyci Rick? Jest Tyci Rick. Tutaj co to jest w ogóle? Jak nazywa się sprzedawca sklepu z przeklętymi starociami? Pan Potrzeba. Jak nazywa się ten czarny charakter? O, Evil Morty, on jest fajny. Evil Morty. Mechanik Morty. <laughs> O Jezu. Morty budowniczy. Jak nazywa się jednostka, z którą jedność zawarła sojusz? Alfa 5? Nie, Beta 7. Dobra. Jak nazywa się owieczka Summer? <laughs> Dzwonecz. No to był chyba dzwoneczek nawet, a nie dzwonek. Kto postrzelił pana kubkę z pupki? <laughs> Beth oczywiście. Kim zawodu jest Beth? Chirurgiem końskim. Ale fajne zdjęcie, w ogóle nie widziałem go chyba. W jakich spodniach chodził kiedyś Rick? W niebieskich. Potrzebna nam wakacje, kto powiedział te słowa? Rick. Za jakim sosem przepada Rick? To był sos seczuański. Co oznacza powiedzonko... Co oznacza powiedzonko Ricka? Łoba, luba, dub, dub. Oto to oznacza: jestem pogrążony w bólu, pomóż mi. No i mamy tutaj oczywiście kolejną reklamę. A poza tym mamy tutaj 20 na 21, super. Widać, że bardzo dokładnie oglądałeś wszystkie odcinki Ricka Mortiego. Tak więc ja robię chwilową przerwę i zaraz do Was wracam. Zacznijmy sobie od takiego oto quizu, jak dobrze znasz serial Rick i Morty. I znowu będziemy robić 5 quizów, tak jak z Ninjago, i łącznie wyjdzie nam 10 quizów na jeden odcinek. Myślę, że będzie całkiem ok. Tak więc okej, kim jest Rick Sanchez? Najmądrzejszym ssakiem na wszechświecie, przypadkowym gościem, postacią drugoplanową, Jest lekarzem, dlatego ma fartuch. Jest tylko wspomnieniem innej osoby, nikim. Oczywiście, że najmądrzejszym ssakiem. Ile lat minęło, zanim wrócił do córki? Było to dokładnie 20 lat. Dokładnie. Jak nazywa się ta postać? To był Pierd, nie? Tak, Pierd. <laughs> Jak nazywały się te potworki? Potworki. Misix. Jak nazywała się kraina Beth? To była Pućkolandia. Tak jest. To był głównym powodem tymczasowego rozstania Beth i Jerego. Oczywiście, że Rick. <laughs> Jak Rick zniszczył cytadelę Ricków? Zmieniając 1 na 0, zabijając wszystkie te potem cytadelę. Okej, oczywiście, że 1 na 0. Dlaczego Rick zmienił się w ogórka? Chciał uniknąć terapii rodzinnej. Jak nazywa się piesek Smithów? To był Pimpek. Jak nazywało się dziecko Mortiego? Morty Junior chyba. Mortuś. Mortusie to było coś innego, ale <laughs> nieważne. Jak nazywa się mniejszy klon Ricka? Tyci Rick oczywiście. Jest tutaj Tyci Rick? Jest Tyci Rick. Tutaj co to jest w ogóle? Jak nazywa się sprzedawca sklepu z przeklętymi starociami? Pan Potrzeba. Jak nazywa się ten czarny charakter? O, Evil Morty, on jest fajny. Evil Morty. Mechanik Morty. <laughs> O Jezu. Morty budowniczy. Jak nazywa się jednostka, z którą jedność zawarła sojusz? Alfa 5? Nie, Beta 7. Dobra. Jak nazywa się owieszka Summer? <laughs> Dzwonecz. No to był chyba dzwoneczek nawet, a nie dzwonek. Kto postrzelił pana kubkę z pupki? <laughs> Beth oczywiście. Kim zawodu jest Beth? Chirurgiem końskim. Ale fajne zdjęcie, w ogóle nie widziałem go chyba. W jakich spodniach chodził kiedyś Rick? W niebieskich. Potrzebna nam wakacje, kto powiedział te słowa? Rick. Za jakim sosem przepada Rick? To był sos seczuański. Co oznacza powiedzonko... Co oznacza powiedzonko Ricka? Łoba, luba, dub, dub. Oto to oznacza: jestem pogrążony w bólu, pomóż mi. No i mamy tutaj oczywiście kolejną reklamę. A poza tym mamy tutaj 20 na 21, super. Widać, że bardzo dokładnie oglądałeś wszystkie odcinki Ricka Mortiego. Tak więc ja robię chwilową przerwę i zaraz do Was wracam. Więc przechodzimy do kolejnego quizu, już drugiego z Ricka i Mortiego. Jak dobrze znam samego Ricka Sancheza. Zacznijmy od czegoś łatwego, kim jest Rick.
Oczywiście, że to. Ile Rick ma lat? Lat ma około 50, a 70, dobra. Czy Rick dużo pije, czy w ogóle nie pije? Pił, jasne, że pił. Czy Rick miał żonę? Tak, miał, ale nie wiadomo, co się z nim stało. Czym jest Cytadela Ricków? Nie ma czegoś takiego w serialu, jest to miejsce mieszkania Ricka. Tak, to jest to. Kim dla Ricka była jedność? Kochanką. Czemu Rick wybiera się na akację? Akurat prawie zawsze z Mortim. Co? No tak, to jest to. W którym odcinku Rick groził Mortiemu nożem? Tak było? To było chyba w odcinku 10 pierwszego sezonu, czy pierwszym drugiego sezonu? Chyba pierwszym drugiego, nie. Czwartym pierwszego. <laughs> O Jezu, to już w ogóle pomieszane. Czy Rick uważa, że jego wątroba pracuje najciężej w galaktyce? Tak. Kto był najlepszym przyjacielem Ricka? Człekoptak. Nie człekoptak, tylko człekoptak. Ta misy. Jeszcze źle napisane. Za co Federacja Międzygalaktyczna ściga Ricka? Za wszystko. Jaki jest identyfikator Ricka? C137. No. Znowu reklama. 10 na 12. Wspaniale, super. Dobra, to lecimy sobie z kolejnym. Niech będzie, że seria Level Hard. O kurde. Rick Sanchez. To oczywiście ten oto pan. Morty Smith. Pan Miszuk. O, to akurat na razie proste. Tego trzeba go jeszcze znaleźć. Zły Morty. Zły Morty był chyba wcześniej. O Jezu. Gdzie on zaś jest? Tutaj. Beth Smith. Beth to oczywiście wiadomo kto, więc trzeba sobie tylko prześledzić i zobaczyć, gdzie ona jest. Pimpek. Też go wcześniej widziałem, a nie chcę się tak tego przewijać, no ale i tak to zrobimy. Jerry chyba był gdzieś tutaj albo tam. <laughs> To mi przeszkadza ten napis. Tak trochę średnio. No ale dobra. A, to był jego ojciec. Pan Kubka z Pupki. O Jezu, on też tam przed chwilą był. Pan Kubka z Pupki, Summer. Morty Junior, to nawet tylko przed chwilą tu widziałem. Diabeł Łucjusz potrzebny. Alan Peron? O kurde, kto to był? Ten chyba. Diane Sanchez to była stara oczywiście żona tego Ricka. Koncerto. O Jezu, Koncerto? Była w ogóle taka postać?
No nie wiem, to? Aha. Frank Palicki? Frank, to był chyba ten. Nie. To był ten. Nie. To próbujemy jeszcze raz. To był może ten. Nie. To był... Aha, ten, no tak faktycznie. <laughs> Dobra. Człekoptak. Człekoptak to akurat proste. A, okej. Okay. To akurat proste, więc lecimy sobie z tym. Śpiący Gary. Ethan. Brad. Temi Gutermayer. Temi Gutermayer? Tami? Aha, Tami, dobra. Myślałem, że jakiś chłop, a to po prostu... Dobra, Jessica. Abralor Flincer. To oczywiście jest bardzo dobrze znana postać. I on gdzie znowu jest tutaj? Eni. Eni, to chyba jest ta. Nie. To może będzie ta. Nie. Została nam ostatnia szansa, żeby sobie tutaj popatrzeć jeszcze. Tak, doktor Xeron Bloom to był ten. Poncho. To może ten? Nie. Ten? Nie. No to ten. Tak. Roger. Roger? Może ten? A nie, bo jeszcze był w ogóle coś innego. Roger to może był on. Nie, to był normalne nogi chyba. Kim jest Roger? Może ten? Tak. Jedność. Jedność to oczywiście było to. Squanchy. <laughs> Squanchy jest dobry. Pan Goldenfold. Pan Goldenfold. Tak. Pan Wagina, Scary Terry, Melissa, Scary Brandon, to był ten malutki. To nawet pamiętam tylko, gdzie on tu jest. O. Pan Fasolka. Król, oczywiście wiadomo co. Dzidzionogi. Normalne nogi. <laughs> Prezydent. Wielka głowa, no tutaj akurat mega proste. Rose to była ta. Jacob Philip. Joyce Smith.
To był chyba on. Nie, to była ona. Leonard Smith to był on. I tutaj jeszcze król, oczywiście wiadomo czego, i pierd na sam koniec. Więc tutaj chyba będzie 100%, albo nie. 90 ileś, 92%. Dobra, myślę, szczerze powiedziawszy, już nie chcę robić tych quizów, więc dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. To było na tyle. Napiszcie w komentarzu, jak uważacie te dwie zmiany, czyli tło, którego jeszcze nie widzieliście, ale zobaczycie. I jeszcze oczywiście brak intra. Tak więc jeszcze raz wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!